Hej, dzisiaj zwracam się w zasadzie z takim pytaniem, chociaż w zasadzie i tak na to pytanie odpowiem, ale być może ktoś będzie miał inną interpretację tego tematu, który poruszę. Dlaczego nie? A pytanie brzmi tak, <clears throat> przepraszam, czy szatan nie powiedział, aby pół prawdy, mówiąc Jezusowi wtedy, kiedy go kusił, tak, że wszystkie królestwa świata należą do niego, do szatana. Czy wtedy diabeł, jak przystało na diabła, nie skłamał, nie powiedział pół prawdy, że te królestwa ziemskie należą do niego, do szatana? No bo z jednej strony Jezus skrytykował postępowanie władców narodów, tak? Mówiąc, że ci władcy uciskają poddanych. No i wiadomo, że to źle. Ale z drugiej strony, gdzie indziej Jezus powiedział, że Piłat nie miałby nad nim, nad Jezusem, tak, żadnej władzy, gdyby mu jej nie dano z góry. A więc w domyśle Piłat dzierżył też swoją władzę, koniec końców też za boskim przyzwoleniem. To pewnie pokazuje, że władza jest owszem <laughs> największą pokusą, ale zarazem testem ludzkiej moralności. Diabeł, co widać właśnie w tym kuszeniu Chrystusa, rości sobie do tej władzy ziemskiej prawo i mówi, że ma władzę nad ludzką władzą, nad ludzkimi królestwami, ponieważ to właśnie w sferach tej władzy, rozumianej potocznie, co później wyjaśnię, łatwo o największą deprawację. Owszem, tak? Władza deprawuje, mówią, a władza absolutna deprawuje absolutnie, jak ktoś znany powiedział. A ja bym dopowiedział tylko, że potrafi deprawować. Lecz właśnie, potrafi. Ta deprawacja nie jest nieuchronna. Znamy też polityków bardzo szlachetnych, chociaż oczywiście będących w mniejszości. No, pierwszy przykład, który przychodzi na myśl, no Martin Luther King chociażby, prawda? Także ta deprawacja nawet na największych szczytach nie jest nieuchronna, gdyż człowiek z władzą nadal może rozumieć ją konsekwentnie jako służbę, opierając się swoim rządzom, a idąc za to za Bogiem i za miłosierdziem. No i to są postawy, jak wspominałem oczywiście, wśród polityków, chociaż nie tylko wśród polityków, mniejszościowe, tak? Ale nadal są. Dlatego szatan kłamie, a właściwie mówi półprawdę, czyli nadal kłamie, że królestwa tego świata należą do niego. No bo nie należą, Lecz właśnie w sferach władzy, rozumianej, podkreślam potocznie, szatan działa na ogół najskuteczniej. A być może nie nawet, że najskuteczniej, lecz na pewno w sposób najbardziej pokazowy. Czyli tam właśnie szatan działa najbardziej spektakularnie, lecz nadal nie ma na sferę tej ziemskiej władzy monopolu. Również bowiem na samych szczytach ziemskich hierarchii toczona jest walka o ludzkie dusze. Bóg nadal działa. A mówię o władzy rozumianej potocznie, używam tego określenia, ponieważ władza tak po prostu to inaczej kontrola, tudzież przewaga. A każdy z nas taką władzę ma nad kimś innym. W różnych aspektach, tak? Górujemy nad sobą wzajemnie. Ktoś ma nade mną władzę, czyli przewagę w czymś tam, powiedzmy w A, ale ja mam nad nim przewagę w B. Tak? Możemy mieć więcej niż ktoś takich neutralnych, lecz potencjalnie cennych zasobów. Więcej wiedzy, więcej inteligencji, bla, bla, bla i tak dalej. Lecz cała ta władza, czyli przewaga, może być użyta źle, jako ucisk, jako terror, jako poniżenie, jako wyzysk i tak dalej. Jak i ta władza może być użyta dobrze, czyli jako właśnie, jak Jezus uczy, jako służba, życzliwość, jako wsparcie, jako życzliwa nauka, jako dawanie komuś wsparcia, no właśnie, no nie wiem, jak to jeszcze określić, ale wiecie, o co chodzi. Zatem w każdym aspekcie naszego życia, nawet najdrobniejszym, możemy użyć tych swoich przewag, czy też władz, dobrze i źle. Szatan nieco też usypia naszą uwagę, sugerując właśnie przez to, co możemy przeczytać w kuszeniu Chrystusa, sugerując, że działa on zwłaszcza wśród ludzi władzy, tej władzy politycznej, nie? I to inny aspekt tego kłamstewka, który usypia naszą uwagę, ponieważ wśród sfer władzy działanie szatana objawia się być może najbardziej, jak mówiłem, widowiskowo, ale być może nawet większość naszych szarych ludzi, codziennych szarych grzechów, tak, bierze się z analogicznych pokus. I te grzechy nasze, przeciętnych Kowalskich, mają wcale nie mniejszą wagę niż występki skorumpowanych polityków.